Wjeżdżam tutaj jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki, jak Kawasaki. Jaram blat gruby.
Ja, siemanko mordeczki, witam was w kolejnej reakcji Sztosa. To już następny odcinek, fajnie, że jesteście tutaj ze mną. Jak chcecie być dalej, to łapki w górę i subskrybujcie kanał. Tyle na wstępie. Co my tu mamy? Chivas i White 2115, mam na twarzy krew i tym razem nie jest sztuczna. Taki jest tytuł. Myślałem na początku w ogóle, że to jest jakiś ich może wspólny projekt, bo tutaj nie ma, że Chivas gościnnie White, ani nie ma featuring, albo po prostu FT jak to, albo Xa, taki cross też robią, ale się dowiedziałem, że to jest po prostu trzeci singiel z płyty Chivasa. No i sprawdzamy to. Jazda.
Czuję dreszcze, wiem, skąd jestem, a nie chcę. Uroniłem łezkę, wrzeszczymy, bo chcemy wrzeszczeć. Nie dotykaj, bo to boli i się nie zagoi. Smutne oczy ze szkła.
Od razu na początku mam takie skojarzenie z jakimś Kanye Westem, bo są takie akordy, które słychać, jakieś takie zmienione przez equalizer, te wokale też jakieś takie i do tego bym to od razu na początku porównał. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Czyli jak i on tutaj opisuje jakąś grubą jatkę, która gdzieś się tam działa pod blokiem. Chciał po prostu sobie załatwić jakiś towar, ale widocznie dostał gdzieś tam, nie wiadomo skąd. Nie wiem, czy to jest jakby storytelling, czy to się działo naprawdę, czy to jest tylko tak napisane na potrzeby tego kawałka. No kurde, więcej chyba nie trzeba wyjaśniać, lecimy dalej. Kurde, i od razu na początku widać jakby tą różnicę między tym Chivasem, który nawijał teraz, a White'em. To jest w ogóle co innego. Chivasa bym tak bardziej, nie wiem właśnie, czy on rapował, on tak właśnie bardziej melodycznie wypowiada słowa, a jak wchodzi White, to od razu dużo, on przez ten pierwszy przedział zwrotki już więcej nawinął i więcej dał słów jakichś, niż właśnie Chivas przez całe tutaj te minutę 30. Spoko, bo klip jedna czy tam dwie miejscówki, niby właśnie proste, a fajnie, bo nie widziałem czegoś takiego. Fajnie, gdzieś tam stacja benzynowa, się tam przewijają jakieś persony, jest jakiś tam storytelling, zarys. Myślę, że ten numer pasowałby do jakiegoś filmu, do jakiegoś takiego, kurde, nawet pełnometrażowego. Na patencie tego kawałka powinien zrobić jakieś intro takie mroczne, gdzieś tam może rozrysować to. To jest tylko taka moja wizja, trochę może gadam od rzeczy, ale ja bym tak to widział, bo w sumie kawałek chyba bardziej jest nastawiony na jakieś wyświetlenia i tak dalej. Na pewno trzeba docenić, że chłopaki mieli tutaj fajną stylówkę. Chivas miał jakiś tutaj, nie wiem, oblepiony był jakimiś łańcuchami i tak dalej. Na początku myślałem, że to jest kuloodporna jakaś kamizelka.
Ale to chyba nie to. Nie wiem, czy oni się umówili też z tymi fryzurami, bo kurde, obydwoje mieli zielone tutaj włosy. No jest fajnie to zrobione, nie jest to od czapy. I w kawałku też jest nawiązanie do Pershinga, czyli króla polskich gangsterów z lat gdzieś tam 90., który zginął właśnie przy Mercedesie klasy S, przy S-klasie. I jak chcecie się czegoś o nim dowiedzieć, to polecam wam, jest taki film Pershing Król Życia i on jest w ogóle za darmo na YouTubie. Chyba ma 50 minut, ale w ogóle wszystko wyjaśnia, jest mega zajebisty, polecam wam. Tyle ode mnie, to była reakcja Sztosa, zapraszam was na inne. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania do Q&A, to dawajcie je w komentarzu. Będzie już niedługo odcinek, ten, na który właśnie bardzo czekacie. I pozdrawiam was serdecznie. To była reakcja Sztosa. Suby, łapki w górę. Pozdro!
Oni chcą nas gonić, niech się gonią. Najchętniej ucięliby dłonie mi za ten unfollow. My na swoim grajdołku sypiemy.